Hej, siemneczko, witajcie, z tej strony Gileon i witam cię w sklepie trzeciego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. No i co, psychozestaw nadal w sklepie. I mamy nowy zestaw Ford Mustang G T D plus T-Pain za dwa tysiące osiemset. I mamy w nim Ford Mustang G T D, koła i wzory, czyli G T D, Dziki Mustang i T-Pain. I mamy nowy zestaw Dynamite za tysiąc osiemset. I mamy w nim nitrojerry za tysiąc pięćset i Dynamite za pięćset. Zestaw gwiazdy i pasy za cztery tysiące. Mi tyle pokazuje, bo mam cały zestaw, a normalnie ten zestaw, jeśli nie macie żadnego itema, kosztuje dwa tysiące czterysta. Dowódczyni drużyny fajerwerków za tysiąc pięćset. Gwiaździsta strażniczka za osiemset. Gwiaździsty wojak za osiemset. Dzielny plecak za dwieście. Strażnik barw za dwieście. Fajerwerki za pięćset. I mamy nowe buty, czyli Air Jordan siedem Retro White Metallic Gold za osiemset. Szafka CouRageJD to samo. Squid Game nadal w sklepie. Ikonowe emotki to samo. Marvel nadal w sklepie. Luz to samo. Zestaw Jasny Królik nadal w sklepie. Te skiny i emotki to samo. Straszna bajka za tysiąc pięćset. Równowaga za pięćset. Dymny smok za tysiąc pięćset. Górska wojowniczka za tysiąc pięćset.
Zatańczymy za dwieście. Przysiady w stylu Shaolin za dwieście. Wyginek za tysiąc dwieście. Tajna tropicielka. Rufus. Szczytowy drapieżca za osiemset. Bębniszka za tysiąc. I mamy nową emotkę, czyli falowanko za trzysta. Tak się tutaj prezentuje. Zestaw galaktyki nadal w sklepie. Buty to samo. Ścieżki jamowe nadal w sklepie. Powróciła Ice Spice. Bruno Mars to samo. Odpalaj silniki nadal w sklepie. Nie ma już dzisiaj mundialowych skinów, pakietu Wojownicy Promenady i pakietu Aura Fal. No i co, jeśli sklep wam się podobał, to pamiętajcie, subzonę, łapka w górę, kod G G Leon w sklepie, a ja się z wami żegnam. Siemneczko.